Nasi bohaterowie przetrwali już parę dni na oceanie, lecz co czeka ich tym razem? A w dzisiejszym odcinku pierwszy poważny konflikt. Czy to już koniec?
Nie mogę z tym już wytrzymać na tej tratwie.
Ta tratwa jest za mała na nas dwóch.
Możemy zrobić dwie osobne tratwy?
Zemsta na największym wrogu. O ty kurwiu jebany.
Haha, jest! Dobra, ja go upiekę, a ty nurkuj.
A więc nie przedłużając, zaczynajmy. Trzeba będzie przede wszystkim trochę rozbudować tą tratwę i zrobić jeszcze jedno na piciu.
Jasne. Dobra, to sobie posortujmy.
Dobra, już chyba płyniemy.
Tak, płyniemy już?
Już płyniemy, panie kapitanie. Dobra, nasiona później.
Ja jestem, umieram z głodu. Tam się nic nie gotuje, widzę. Mam jakieś mięso jeszcze.
Ja mam rybkę jedną. Poza tym masz owoce w razie co.
No to ja chcę to w razie co wykorzystać.
O, tam jest taka mała wysepka przed nami. Płyniemy na nią. Dobra, ja połowię trochę rybek. A, nie mamy kotwicy w sumie, nie? Dobra, przede wszystkim plastik. Plastik jest rzeczą niezbędną.
To nasza taktyka i już plastik znika.
Mam stary 11, 12 plastiku.
Bardzo fajnie. Dwie rybki wstawiłem. Jadłeś obydwie rybki?
Nie wiem, chyba tak.
No, czyli na pewno. Nie, mi chodzi, że dwie rybki ojebałeś. Nie zostawiłeś nic dla mnie.
Tak, chodziłem ze
No dlaczego?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
i okazało się, że nie mam miejsca w ekwipunku, więc wypadają mi rzeczy, więc klikałem wszystko, co wpadnie, a potem się okazało, że mam ugotowaną rybę w plecaku, więc ją zeżarłem. To nie zrobiłem tego specjalnie. Rozpad ekipy. <laughs>
To jeszcze są spokojne rozmowy.
Nie mogę z tym już wytrzymać na tej tratwie.
Ta tratwa jest za mała na nas dwóch.
Możemy zrobić dwie osobne tratwy?
Spróbuj, może się da.
Powiedz mi, gdzie są rybki? Może mewa będzie podlatywać, darmowe żarcie.
Po rybce. Jedna rybka dla każdego, proszę pana. Jakieś zasady muszą być, tak?
Pierwsza zasada dynamiki Newtona mówi nam o tym, że gdy na ciało nie działają żadne siły albo siły, które działają, się równoważą, to jeżeli ciało się nie poruszało, to nadal nie będzie się poruszać.
Tak.
Po prostu niepotrzebnie wpadasz w panikę.
<laughs>
Musisz, ale to musisz mieć chaos kontrolowany, słuchaj.
Pierwszy raz. <laughs> To ja tratwę buduję. Na serwer <laughs> zapraszam.
Ja cię karmię, stary.
<laughs> A ja ci surowce dostarczam. <laughs> O, naprawię tutaj.
Znaczy, widzisz, ja sam przymieram, ja ci oddaję ostatnie moje jedzonko, jakie mam.
Młotkiem uderzam. Da, oddajesz.
Piekę ci normalnie, a ty tak mnie traktujesz. Po prostu zostawiasz mnie na lodzie,
Da. Nawet nie posolisz tego jedzenia.
głodnego.
W ogóle bez smaku.
To jest skandal. Nigdy w życiu nie byłam w tak złej kuchni.
Ja miałem obszczać, żeby było bardziej słone.
Nie wystarczyło odparować sól. Stary, jesteśmy na morzu, jest tego pełno.
Mhm. A skąd wiesz, że to jest słona woda?
<laughs> A jaka?
Nie wiem.
Umieram z głodu.
Mam dosyć. Wyprowadzam się.
<laughs> Jedź do matki.
Tak, bo mamusia miała rację.
Tak.
Ja już nie mogę, stary, zbierać rzeczy, bo ja nie mogę biegać nawet. <laughs> No, głód.
A kto ci broni biegać? Tam masz rybkę gotową, a teraz patrz na to. Tu będą teraz takie duże rybki. Jedna i druga. Jedna dla ciebie, druga dla mnie. Jakaś kurwa nam gryzie tratwę.
Jaka kurwa?
O ta.
To pogryź ją, zemści się. Ja tak kiedyś zrobiłem. Czarny kot <laughs> chciał mi przebiec drogę, to żeby nie mieć pecha, to ja mu przebiegłem drogę.
No tak było. Nie zmyślam.
Szczerze to się nie dziwię. Łapaj, łapaj.
Siemanko.
O, widzę dużą wyspę przed nami. Dobra, widzę, że tamtą łapiesz. Świetnie łapiesz.
Ach, dziękuję, ale was buja, <laughs> haha.
Jesteś <laughs> oburącz, to mi się podoba.
Tak, jak linki buja towar, no, jakoś tak
Marakuja.
Nie. Tak. Tak? O, no to super. Pan Łukasz wiedział, ale nie wierzył.
było.
O to ci chodziło, tak?
Wiadomo.
Już nam robię kolejne jedzonko. Wziąłeś sobie tamtą rybkę? Wziąłeś. Fajnie.
Tak.
Czemu? A, dobra, woda się gotuje. Super. Proszę, masz makrele dzisiaj. No, szef kuchni poleca.
Rozpieszczasz mnie. <laughs>
Aha, <laughs> się cieszę, że nie rozpuszczą.
No to ja płynę do wyspy teraz. Zmieniłem kierunek żagla.
Ale nie mamy kotwicy chyba zrobionej.
No dobra, i co teraz?
Czym? A, mamy kotwicę, dobra, dobra.
Na wyspie?
O, tutaj można te drzewko ściąć, będą owoce jeszcze do jedzenia przy okazji. Jak masz siekierkę, bo moja się kończy.
Mam. Gdzie?
Tu, ja ty wywal, no. Ja zbieram rudę metalu teraz.
Dobra. Żółty kwiat, niebieskie nasiono, ruda metalu. Po co z tą rudą metalu chodzę w ogóle?
Ja zbieram teraz. Kurczę, bardzo mało tych glonów tutaj.
Ten rekin tu gdzieś pływa.
Mam nadzieję, bo tak to będzie pływał przy mnie. <laughs>
O, płynie do mnie. Dobra, żyjemy, żyjemy. Ja też zbieram jakieś śmieci z dna.
Mam trochę piasku, trochę gliny, trochę glonów.
Cukier, słodkości i różne śliczności.
O kurwa, ale mnie udziabał. Dobra, wracam na statek, bo mi się jedzonko stary kończy.
Pływamy stąd?
Możemy.
Coś tam nie płynie ta łódka.
No bo jest przecież ten, kotwica.
A, nieustannie.
Dobra, czyli co? Dopłynęliśmy do kolejnej wyspy. Tutaj mamy zaciągniętą kotwicę, ale jestem wypakowany, więc lecę szybko na drugą stronę, żeby mnie ten rekin tutaj nie łapał. Powiem ci, stary, że pływam sobie po tych podziemiach. Chyba sytuacja wygląda tak, że wszystko co cenne to jest akurat przy tratwie.
Bije do Rekin już płynie na mnie.
O, widzę go, widzę go. Tak, ja opłynąłem wyspę dookoła. Sytuacja... Nie, no to bez sensu jest ta wysepka. I nic nie ma, nie?
Tak, zbieramy się stąd.
Zmarnowaliśmy tylko kotwicę, moim zdaniem.
Jesteś strasznym hejterem, wiesz? Ło, rekin płynie prosto na mnie.
Ja? Hejterem?
Tak.
Nie, ja po prostu teraz mówię językiem faktów.
Stary, biegam po ścianach. Jestem jak Tommy Lee Jones w Ściganych.
Nie.
Haha. Normalnie po ścianach chodzę. Haha.
Człowiek pająk.
Spider-Man, Spider-Man, Does whatever a spider can.
Idziemy na tą tratwę. O, skrzyneczka, powiedz, że jest śruba, stary.
O.
Znalazłem takie jakieś tajemne podziemne przejście.
Okej.
Odkryłem dywan. Tam dalej nie ma przejścia, to muszę wrócić.
A ja wstawię obiad. Na co masz ochotę dzisiaj?
Na rybkę.
Z ziemniaczkiem?
Może być. Może być z ziemniaczkiem.
A to będzie bez ziemniaczka, bo nie mamy.
Kurwa, znów z tym pasztetem!
To na co?
<laughs>
To czemu obiecujesz?
A słuchaj, to upoluj ziemniaczka. Co, ja cały dzień przy garach w kuchni stoję.
Jak? Jak ja wczoraj ja cały dzień byłem przy garach. Przydaj się na coś raz.
A bo ja się zajmowałem surowcami.
O, mamy dwa buty już.
No, przecież mówiłem, że wyłowiłem.
No pięknie, z buta wjeżdżam.
Jesteś świetny, chcę ci zrobić niespodziankę.
Ja przebadam te rzeczy, co znalazłem, znaczy się śrubę i szkło. Niestety to się zmarnuje, bo na badanie jedno trzeba zużyć, ale patrz teraz, lepsza wędka, łuk, lepszy topór, jakiś łapacz czegokolwiek, lepszy hak
Wow, ha, ha, ha. Prosty łuk.
Bogactwo, skurwysyny!
i miejsce na sadzenie drzewka.
Metalowa siekiera.
Co z tym małżem?
Duży skrawek ziemi.
O, zbadałem małża. To tu już jest super sytuacja, słuchaj. Co, płyniemy stąd? Dalej? Kotwica w górę.
<laughs> Majtki w dół.
Majtki w dół.
<laughs> Jedna ręka na pokład, a druga na drinka.
Sekundka, ja stąd nas wywiosłuję i płyniemy dalej. O ty kurwiu jebany.
Śpiewaj, stary szanty.
Ja jestem fagata, sexy cipka spod konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać.
Ty! Co ty, kurde? Widziałeś ją?
Widziałem ją.
Zeżarła nam buraki. O, zbierz plony.
Ale tu jest piękna rafa. Ojej. Fifa rafa. Wiesz co?
No ty stary jesteś.
Ja bym podjął nierówną walkę z tym rekinem, bo byśmy mieli na chwilę spokoju, wiesz? Jest rekinek.
No, tak się wydaje. To może zrobimy sobie razem płetwy. Dobra, ja już, stary, wyczyściłem całą wyspę. Nic tu nie ma. Oprócz paru rzeczy.
Ja się walę z rekinem, tylko nie tak jak ty myślisz.
<laughs>
Weź go, weź go, stary, normalnie. Gdzie on jest? Jest.
Nie będę go brał, to ty się...
Dobra, bo ja zginę, bo już mam pół HP.
Gdzie on jest?
No tu gdzieś mnie ganiał, wiesz?
A tu, no to wiele tłumaczy. No tutaj, no.
Jest, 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 jest tutaj. Tutaj, tutaj. Pokażę mu moje Muay Thai. On jest szybszy troszeczkę.
Jak we mnie wjechał.
Jak dzik. Płynie.
O, leci? Haha, jest. Dobra, ja go upiekę, a ty nurkuj.
Dobra, płyniemy stąd, panie.
<laughs> Wody się trzyma.
Dobra, płyniemy dalej.
No i chuj, no i cześć.